Co to jest GAP i dlaczego warto go mieć? Zastanawiałeś się kiedykolwiek, co się stanie, gdy Twój samochód zostanie skradziony lub całkowicie zniszczony? Mam odpowiedź, która może Cię zaskoczyć. Wyobraź sobie, że kupujesz samochód w leasingu, a po roku zdarza się nieszczęście. Samochód zostaje skradziony lub zniszczony w wypadku. Szkoda całkowita. Wtedy dowiadujesz się, że standardowe ubezpieczenie pokrywa tylko wartość rynkową pojazdu, no, która jest znacznie niższa od tej, która jest, jesteś winien leasingodawcy. To denerwujące, prawda? Rozwiązaniem jest ubezpieczenie GAP fakturowy. A jak on działa, podam na konkretnym przykładzie. Kupujesz samochód na przykład za sto tysięcy złotych. Po roku jego wartość rynkowa spada na przykład do osiemdziesięciu tysięcy złotych. Ale ty jesteś jeszcze winien bankowi dziewięćdziesiąt wraz z odsetkami. W razie szkody całkowitej ubezpieczenie GAP dopłaci dwadzieścia tysięcy złotych, dzięki temu nie zostaniesz z długiem. Dostaniesz zwrot dziesięć tysięcy złotych. A co jeśli szkoda pojawi się w piątym roku? Wtedy leasing będzie niewiele, a ty dostaniesz wyrównanie do kwoty stu tysięcy złotych i kupisz sobie kolejne auto, ale tym razem za gotówkę. Ale uwaga, gapa najlepiej nie brać w leasingu, tylko poza nim, bo często firmy leasingowe wykorzystują twoją niewiedzę, sprzedają najtańszego, najprostszego gapa za dużo większe pieniądze.